Czasem człowiek łapie się na tym, że nazywa miłością coś, co nią nigdy nie było, ale tak bardzo pragnął wierzyć, że to prawdziwe, że stworzył iluzję, zamieszkał w niej, oddał jej serce. I dopiero gdy wszystko pęka, a pęka zawsze zbyt cicho, przychodzi chwila, w której zostajesz sam, bez odpowiedzi, tylko z pytaniem, które tli się w środku. Czy ona naprawdę cię kochała? Nie, nie kochała. Nigdy nie kochała. Potrzebowała tylko, żebyś w to wierzył i właśnie dlatego to tak bardzo bolało. Ale ból, ból nie kłamie. Ból nie gra w gry. On mówi rzeczy, których nikt inny nie odważy się wypowiedzieć. Jest brutalnie szczery. Nie owija niczego w bawełnę. I może dlatego jest naszym ostatnim, ostatecznym nauczycielem. Tym, którego się nie zapomina. Stań przed lustrem. Popatrz na siebie. Co widzisz? Dobrego człowieka? Tego, który zawsze był uprzejmy, delikatny, obecny. Tego, który otwierał jej drzwi i codziennie powtarzał, że jest piękna. Tego, który dawał wszystko, byle tylko zobaczyć w jej oczach choć cień uznania. Ale ona cię nie widziała. Nie tak jak myślisz. Dla niej byłeś przezroczysty. Albo gorzej, byłeś przewidywalny. A przewidywalność w ukrytym języku kobiecego pożądania znaczy śmierć. Każda kobieta niesie w sobie coś pierwotnego, coś, co nie zna języka logicznych deklaracji. To potwór, głęboko zapisany w jej kodzie, taki, którego nawet sama nie rozumie, ale który mówi jej, kogo pragnie, a kogo odrzuca. To on sprawia, że odsuwa się od tego, kto ją uwielbia, a ciągnie do tego, kto jej nie potrzebuje, do tego, kto ją ignoruje. Znasz ten paradoks. Mówi, że chce wrażliwego mężczyzny, a kończy z tym, który doprowadza ją do łez. Mówisz, to masochizm. Ale to nie jest masochizm. To biologia. Miliony lat przetrwania odcisnęły w niej jeden prosty wzorzec. Te, które przeżyły, wybierały wojownika, nie poetę. Tego, który potrafił zabić, a nie tego, który był gotów umrzeć z miłości. I ten program wciąż działa. Każdego dnia, w ułamku sekundy, w spojrzeniu, w geście, w tym, co niewypowiedziane. A ty? Ty myślisz, że miłość to komunikacja, zrozumienie, czułość. Ona też tak mówi. Ale jego ciało nie mówi tego samego. Jej ciało nie reaguje na twoje słowa. Reaguje na wyzwanie, na niepewność, na to, co nieoswojone. Czy zauważyłeś, jak jej oczy rozbłyskują, gdy mówi o byłym, który ją zranił?
Jak zmienia się ton jej głosu, gdy wspomina aroganckiego mężczyznę, którego nikt nie lubi, ale którego ona nigdy nie zapomniała. To nie jest trauma, to nie jest przypadek, to czysta reakcja instynktu, to pożądanie, nie ubrane w słowa, ale bijące spod skóry. Potwór, którego pragnie, ten, którego nie może pojąć, nie musi być agresywny, nie musi być brutalny. On jest po prostu nieokiełznany, nie daje się ująć w ramy, nie można go przewidzieć, nie można go złapać w dłoń i postawić na półce. A ty? Ty jesteś właśnie tym. Uchwytny, gotowy, zawsze obecny, bezpieczny, czuły. I dokładnie dlatego niedziałający, bo jesteś jak otwarta książka. Ona wie, co powiesz, wie, jak zareagujesz, wie, że nigdy jej nie opuścisz, a wszystko, co jest znane, traci moc. Wszystko, co przewidywalne, przestaje być pociągające, bo nie rodzi napięcia, nie budzi instynktu. To nie twoja wina, to nie błąd, to naiwna wiara w opowieść, którą powtarza ci kultura, by być dobrym mężczyzną. Ale to, co dobre, nie zawsze jest pożądane i to, co pożądane, nie zawsze jest logiczne. Może dlatego warto zostać ze mną do końca. Może znajdziesz tu coś więcej niż teorię. Może odnajdziesz swój cień, swój ogień, swój rytm. Bo to nie jest opowieść o niej, to opowieść o tobie. Jeśli czujesz, że dotyka to czegoś głębiej, zasubskrybuj ten kanał. Tu nic nie jest przypadkowe. A jeśli to dopiero początek twojego przebudzenia, bądź ze mną w kolejnych częściach. Schopenhauer powiedział kiedyś, że miłość to kłamstwo natury, które służy wyłącznie przetrwaniu gatunku. Ale choć był blisko, nie dotknął sedna, bo miłość to nie tylko złudzenie, to także pole bitwy, a na tym polu niestety cywilizowany mężczyzna zawsze przegrywa. Zastanawiałeś się kiedyś, co kobieta naprawdę ma na myśli, gdy mówi, że pragnie emocjonalnego połączenia? Myślisz, że chodzi o wspólne rozmowy, głębokie zrozumienie, czułość, ale nie. Chodzi o coś innego. Chce czuć, a nie rozumieć. I najintensywniejsze uczucia nie rodzą się z bezpieczeństwa, ale z niepewności, z ryzyka, z napięcia między bliskością a oddaleniem. To dlatego pożądanie przychodzi wtedy, gdy nie wiesz, co się wydarzy, gdy nie jesteś pewien, czy ona cię pragnie, czy zadzwoni, czy wróci. Gdy czujesz się jak na krawędzi. Właśnie tam, w tym drżeniu, budzi się ten pierwotny instynkt, który ona nazywa iskrą. Potwór, którego ona pragnie, nie daje jej poczucia przewagi, nie daje też stałości, daje jej napięcie, tę dziwną mieszankę pragnienia i lęku, gdy zastanawia się, czy on mnie kocha, a może już kogoś ma, czy wróci, dlaczego nie odpisał.
To nie są pytania zranionej duszy. To są pytania zaprogramowane przez ewolucję. To właśnie wtedy jej serce bije mocniej i to właśnie wtedy nie potrafi przestać o nim myśleć. A ty? Ty jesteś zawsze dostępny, gotowy, bezwarunkowy. Ty jesteś metadonem, gdy ona chce heroiny. Ty jesteś spokojnym wieczorem, gdy ona tęskni za burzą. Pomyśl o Napoleonie, człowieku, który podbił pół Europy, ale nie potrafił zdobyć serca jednej kobiety. Pisał do Józefiny listy pełne błagań, a ona spała z innymi, zupełnie obojętna na jego rozpacz. Cesarz zamieniony w emocjonalnego żebraka. Znasz to? Bo ty też żebrałeś. O wiadomość, o dotyk, o uwagę, o coś, co dla innych przychodziło bez wysiłku. Ale potwór nie żebrze, potwór nie prosi, potwór nie czeka. Potwór jest głodny, ale nie jej. Głodny celu, głodny sensu, głodny życia, którego ona nie może mu dać. I to ten głód, ten niemożliwy do zaspokojenia głód, sprawia, że ona nie potrafi przestać o nim myśleć. To nie jest masochizm, to nie jest okrucieństwo. Kobiety nie są złe. Milion lat temu zostały zaprogramowane, by instynktownie wybierać tych, którzy mają wartość. A wartość ma tylko to, co rzadkie, to, co nieprzewidywalne, to, co niepodległe. Jeśli twoja uwaga jest darmowa, nieograniczona, dostępna na zawołanie, nie ma żadnej wartości. To nie dramat, to ekonomia, to ten sam mechanizm, przez który jako dziecko pożądałeś najbardziej tej zabawki, której nie mogłeś mieć. Przypominasz sobie, jak każda myśl krążyła wokół niej, jak śniłeś o niej, jak marzyłeś, że kiedyś będzie twoja. A potem, gdy w końcu ją dostałeś, po tygodniu leżała zapomniana w kącie. Ty jesteś tą zabawką, tą, którą się ma, tą, którą się zna, tą, którą się odłożyło na bok. Potwór jest tą za szybą, widoczną, kuszącą, ale nigdy w pełni osiągalną. Thomas Hobbes powiedział, że człowiek jest wilkiem dla człowieka, ale się mylił. Człowiek jest barankiem dla kobiety, gdy zapomni, że urodził się wilkiem. Chcesz wiedzieć, dlaczego twój związek umarł? Nie patrz na to, co zrobiłeś źle. Spójrz raczej na to, czego przestałeś robić. Przestałeś być niebezpieczny, nie fizycznie, egzystencjalnie. Przestałeś być siłą natury. Stałeś się meblem, wygodnym, praktycznym, niewidzialnym. A kobieta nie pożąda mebli. Potwór, którego ona pragnie, ma trzy cechy i ty je utraciłeś, albo nigdy ich nie miałeś. Pierwsza z tych cech to cel większy niż ona. Potwór nie żyje dla niej. Nie krąży wokół jej nastrojów jak satelita wokół planety. Ona nie jest jego centrum, jest dodatkiem. Cennym, może nawet pięknym, ale tylko dodatkiem. Bo jego świat ma własny biegun. Jego życie toczy się wokół misji, pasji, obsesji, której nic i nikt nie może odebrać.
I to właśnie to, ten ogień, czyni go nieodparcie atrakcyjnym. Nie dlatego, że ją potrzebuje, ale dlatego, że nie potrzebuje nikogo. Druga cecha to zdolność do powiedzenia nie. Pomyśl, kiedy ostatni raz postawiłeś granicę? Kiedy naprawdę postawiłeś siebie na pierwszym miejscu, nie z egoizmu, ale z szacunku do siebie? Potwór mówi nie naturalnie, bez winy, bez wyjaśnień, bez potrzeby tłumaczenia się z każdej decyzji. I to właśnie te nie stają się nieświadomym afrodyzjakiem. Nie dlatego, że ją rani, ale dlatego, że przypomina jej, że ma kręgosłup, że ma rdzeń, że ma duszę, której nie da się rozpuścić w cudzych oczekiwaniach. Trzecia cecha to emocjonalna tajemniczość. A ty? Ty wylewasz się przed nią jak kieliszek czerwonego wina, rozlany na białym obrusie. Wszystko jasne, wszystko wypowiedziane, wszystko dostępne. Myślisz, że to bliskość, ale to nie bliskość, to przewidywalność, to koniec napięcia. Potwór milczy, nie dlatego, że gra, nie dlatego, że manipuluje, on po prostu nie mówi wszystkiego, nie rozbiera swojej duszy na części pierwsze przy pierwszej okazji, on zostawia przestrzeń, ciszę, napięcie, które ona desperacko chce wypełnić, bo pragnie znać jego świat wewnętrzny, ale nie może go dostać natychmiast. Arystoteles pisał o różnicy między potencją a aktem. Ty jesteś samym aktem. Wszystko już się wydarzyło. Wszystko jest odsłonięte. Nie ma w tobie tajemnicy, nie ma niepewności, nie ma co jeśli. A potwór? Potwór to czysta potencja. To uśpiona energia, która mogłaby wybuchnąć, ale nie wybucha. To napięcie między możliwością a wyborem. I właśnie ta możliwość, to mogę, ale nie muszę, trzyma ją na krawędzi. Zastanów się, czy nie zauważyłeś, jak zmienia się jej zachowanie, gdy ten jeden mężczyzna nie odpowiada od razu na wiadomości? Jak zaczyna obsesyjnie patrzeć na telefon? Jak jeden S M S od niego znaczy więcej niż dziesięć twoich? To nie dlatego, że on jest lepszy. To dlatego, że on rozumie, świadomie lub nie, że kobiece pożądanie rodzi się z napięcia, a nie z zaspokojenia. A ty? Ty gasisz każde napięcie. Odpowiadasz od razu. Jesteś dostępny o każdej porze. Jesteś jak kran z ciepłą wodą, stale otwarty, nieograniczony, nieprzerwany. I potem się dziwisz, że ona woli umrzeć z pragnienia, niż utonąć w twoim oceanie. Nietzsche krzyczał, że Bóg umarł, ale zapomniał dodać, razem z nim umarł ostatni mężczyzna, którego kobiety mogły naprawdę szanować. Współczesny potwór nie jest napakowanym samcem z siłowni. To nie maska testosteronu, to nie gra, to nie kolekcjoner kobiet, to nie manipulant. Prawdziwy potwór jest subtelny, cichy, nieprzewidywalny, groźny, ale nie dlatego, że rani. Groźny, bo mógłby zniszczyć, ale wybiera, by budować. Mógłby odejść, ale wybiera, by zostać. I ona to czuje.
Czuje, że ten mężczyzna nie jest jej, że jego siła nie należy do niej, że to, co najgłębsze w nim, pozostaje dzikie. Dlatego fantazjuje o wampirach, gangsterach, wojownikach. Nie o przemocy, ale o sile, która została oswojona. Tylko na chwilę. O bestii, która stała się księciem, ale mogłaby znowu stać się bestią, gdyby świat tego wymagał. A ty? Ty zabiłeś swoją bestię. Dawno temu. Poświęciłeś ją na ołtarzu bycia miłym facetem. Złożyłeś w ofierze własną dzikość w zamian za akceptację, za lubienie, za dobrego chłopaka. I razem z nią umarła twoja pierwotna siła, ta, która budziła w niej pragnienie. Kobieta wyczuwa słabość, zanim sam ją poczujesz. Nie w sposób złośliwy, nie z wyrachowania, ale z czystego instynktu, który chronił ją przez tysiące lat. Bo jak ma zaufać mężczyźnie, który nie potrafi ochronić nawet siebie? W czasach, gdy nie musisz już bronić jaskini przed niedźwiedziem, zagrożenie przybiera inną formę. Dziś to przeciętność jest drapieżnikiem, konformizm, pustka, życie bez celu. I to właśnie przed tym potwór chroni samego siebie. Z dziką zaciekłością, z wewnętrznym ogniem, z czymś, co ona nie potrafi nazwać, ale co ją pociąga jak magnes. Zauważ, jak kobiety reagują na mężczyzn pochłoniętych swoją pasją, sztuką, misją. Narzekają, że ci nie mają dla nich czasu, ale nie odchodzą, bo gdzieś głęboko wiedzą, że bycie częścią świata mężczyzny, który ma coś ważniejszego niż ona, to przywilej, niezrozumiały, paradoksalny, ale prawdziwy. Ona chce być najważniejsza, ale jeśli jej się to uda, zaczyna cię lekceważyć, bo jeśli całe twoje życie mieści się w niej, oznacza to, że jest ono małe, za małe, zbyt łatwe do zgniecenia. Potwór ma świat, którego nie da się ogarnąć jednym spojrzeniem. Świat zbyt rozległy, by mogła go w pełni posiąść. I właśnie dlatego chce więcej. Nie dlatego, że może go zdobyć, ale dlatego, że wie, że nigdy do końca nie zdoła. A ty? Ty dajesz jej królestwo już zdobyte. Potwór oferuje jej wieczną wojnę i zgadnij, co bardziej ją pociąga. Biologia nie kłamie. Kultura tak. I ty uwierzyłeś w każdą z tych kłamliwych bajek, że kobiety chcą równości, że chcą wrażliwości, że szukają najlepszego przyjaciela. Prawda jest inna. Chcą mężczyzny, którego mogą podziwiać. Chcą wrażliwości? Tak, ale tylko wtedy, gdy nie jesteś nią zalany. Gdy pokazujesz uczucia, ale te nie kierują tobą. Gdy potrafisz czuć, ale to ty kontrolujesz emocje, a nie odwrotnie. A najlepszy przyjaciel? Mają już przyjaciółki. Ciebie nie szukają dla rozmów o wszystkim i o niczym. Szukają tego, czego żadna przyjaciółka im nie da. Napięcia, polaryzacji, obecności. Potwór rozumie, że pociąg fizyczny nie rodzi się z podobieństwa. Rodzi się z napięcia między różnicą. Męskość i kobiecość to nie role społeczne, to siły, bieguny, magnesy, które przyciągają się, dopóki nie zostaną zneutralizowane. A ty?
Ty wszystko zneutralizowałeś. Nie jesteś zbyt męski, bo nie chcesz być toksyczny. Nie jesteś zbyt kobiecy, bo boisz się być słaby. Jesteś gdzieś pomiędzy, w martwym punkcie, strefie bez prądu. Potwór to czysty prąd, niebezpieczny w dotyku, ale niemożliwy do zignorowania. Dlatego ona testuje, nie z kaprysu, z instynktu. Małe prowokacje, bezsensowne konflikty, nielogiczne oczekiwania. To nie gra, to test. Sprawdza, czy jesteś jeszcze mężczyzną, czy już stałeś się kolejną przyjaciółką z penisem. I ty oblewasz te testy, przepraszasz, ustępujesz, uspokajasz. A z każdym takim testem, z każdą twoją kapitulacją, coś w niej wysycha. Potwór nie szuka konfliktu, ale się go nie boi. Gdy ona naciska, on nie drży. Nie odpowiada agresją, odpowiada spokojem. Spokojem kogoś, kto wie, kim jest i nie musi tego udowadniać. Znasz tę scenę? Ona zaczyna kłótnię. Ty próbujesz ją uspokoić, wyjaśnić, rozwiązać sprawę. W końcu poddajesz się dla świętego spokoju, a ona odwraca się plecami, chłodna, obojętna, zamknięta. Teraz wyobraź sobie inną wersję. Ona zaczyna krzyczeć. Potwór patrzy na nią, uśmiecha się, wraca do tego, co robił. Ona za nim, złości się, a on bierze ją za biodra. Patrzy jej w oczy i milczy, a potem całuje. Koniec walki, początek pożądania. Co się zmieniło? Ten pierwszy negocjował ze słabości, ten drugi działał z siły. Kobieta nie chce wygrywać, nie w tych potyczkach, nie w tych momentach, gdy rzuca słowa ostrzejsze niż zamierzała. Chce tylko jednego – sprawdzić, czy jesteś silniejszy od niej, nie fizycznie, emocjonalnie, egzystencjalnie. Czy jesteś kimś, kto mógłby ją zniszczyć, ale tego nie robi. Kto mógłby ją pochłonąć, ale zamiast tego wybiera, by dać jej przestrzeń. Chcesz poznać najciemniejszy sekret kobiecego pożądania? Nie chodzi o to, że ona chce być zdominowana. Chodzi o to, że chce sama wybrać tego, komu pozwoli dominować. I jeśli wybiera, to nie ciebie, bo twoja dominacja jest fałszywa, wyuczona, gra, tania poza podpatrzona w poradnikach uwodzenia. Potwór nie gra, potwór nie udaje. On nie musi być dominujący. On po prostu ma kontrolę nad sobą, nad swoimi impulsami, nad swoim strachem, nad potrzebą aprobaty. I to właśnie z tej samokontroli rodzi się jego autorytet. Niewypowiedziany, oczywisty. A ty? Ty nawet nie potrafisz powstrzymać się przed sprawdzaniem jej Instagrama co godzinę. Hierarchia istnieje, zawsze, w każdej relacji. Zawsze ktoś prowadzi, a ktoś podąża. Nawet jeśli pozornie wszystko jest równe i w waszym związku, nawet jeśli jesteś dyrektorem, nawet jeśli zarabiasz krocie, nawet jeśli masz dwa metry wzrostu, to ona prowadzi, bo zawsze wygrywa ten, kto mniej potrzebuje. A ty?
Ty potrzebujesz jej jak powietrza. I ona to wie, czuje to i wykorzystuje, nieświadomie, instynktownie. Potwór odwraca ten układ. Nie dlatego, że nie czuje. Czuje głęboko, ale jego życie nie zależy od tych uczuć. Potrafi kochać i jednocześnie pozostać sobą. I ta emocjonalna suwerenność to największy afrodyzjak, jaki istnieje. Ktoś kiedyś powiedział: ten, kto kocha bardziej, cierpi bardziej. Miał rację, ale wyciągnął z tego błędny wniosek, bo rozwiązaniem nie jest przestać kochać. Rozwiązaniem jest kochać z pełni, nie z pustki. Kochać jak król, nie jak żebrak. A ty? Ty kochasz jak ktoś, kto jest wdzięczny za każdy okruch. Jakbyś nie był pewien, czy w ogóle zasługujesz, jakbyś żył w ciągłym lęku, że jeśli ją stracisz, stracisz wszystko. Potwór kocha inaczej, z wielkodusznością, bo może sobie na to pozwolić. Z wyborem, nie z koniecznością. Spokojnie. Bo wie, że jeśli ta kobieta odejdzie, to przyjdą inne. Nie dlatego, że jest arogancki, ale dlatego, że jest wartościowy, bo buduje siebie, bo ma cel, bo nie błaga o potwierdzenie. Natura jest mądra i okrutna, nagradza siłę, karze słabość. I największa słabość nie leży w ciele ani w portfelu. Największa słabość to emocjonalna zależność, to niemożność bycia samemu, to definiowanie swojej wartości przez to, kto cię kocha, zamiast przez to, kim jesteś. Potwór nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia. Czuje się dobrze w swojej skórze, sam albo z kimś, kochany albo porzucony. Jego wartość nie wzrasta ani nie spada razem z emocjonalną giełdą jego relacji. A twoja? Twoja spada i rośnie jak bitcoin w dzień paniki. Raz jesteś na szczycie, raz w rozpaczy. Wszystko zależy od jej humoru, od tego, czy odpisała, czy się uśmiechnęła, czy spojrzała na ciebie tak jak dawniej. I był taki moment, możesz go wskazać, jeśli będziesz ze sobą szczery, w którym przestałeś być jej kochankiem, a stałeś się jej emocjonalnym synem. To wtedy zacząłeś pytać, czy to w porządku, jeśli, zamiast mówić, zamierzam to zrobić. To wtedy twoje szczęście zaczęło zależeć od jej nastroju, a kobieta, kobieta nie chce syna. Ma już wystarczająco dużo dzieci. Ona chce mężczyznę, który może być ojcem, symbolicznie, egzystencjalnie, obecnością, stabilnością, cieniem, ramą, nie kolejnym dzieckiem do pielęgnacji. Potwór nie pyta o pozwolenie, by być sobą. On informuje, uwzględnia, ale nie błaga o zgodę. Jego życie jest jego. Ona jest w nim mile widziana, Ale nie ma prawa go kontrolować. Wiesz, co zabija więcej związków niż zdrada? Nuda. To egzystencjalne znużenie przewidywalnością. Pewność co do twoich reakcji, twoich słów, twoich gestów. Jesteś jak film, który już widziała i który nie był nawet zbyt dobry za pierwszym razem. Potwór to serial z nieoczekiwanymi zwrotami. Nie dlatego, że gra, ale dlatego, że naprawdę się zmienia, bo podąża za sobą, rośnie, rozwija się, ewoluuje, a przez to staje się nieprzewidywalny. Ty przestałeś się rozwijać w dniu, w którym ją zdobyłeś. Osiadłeś, spocząłeś na laurach, emocjonalnie przytyłeś, stałeś się przewidywalny jak pory roku. Schopenhauer powiedział, zdobyć bez ryzyka to jak wygrać bez chwały. Ale ty nie zdobyłeś. Tobie ją podarowano, a ty uznałeś to za zwycięstwo. I teraz się dziwisz, że chce odejść, że patrzy gdzie indziej, ale ona nie ucieka do innego mężczyzny, ona ucieka do obietnicy, do marzenia o kimś, kto wciąż się zmienia, w kim wciąż tli się ogień, bo potwór nigdy nie przestaje zdobywać, niekoniecznie kobiet. Zdobywa nowe obszary samego siebie, nowe umiejętności, nowe myśli, nowe przestrzenie istnienia. I to ta energia ruchu, tej nie można się oprzeć. Nie chodzi o efekt, chodzi o proces. Męska energia w swojej czystej postaci, przekształcająca, tworząca, rozbijająca to, co stare, by stworzyć nowe. Ty zniszczyłeś tę energię w dniu, w którym powiedziałeś: mam ją, mogę przestać się starać. Jakby kobiece pożądanie było egzaminem, który zdaje się raz, jakby ogień podsycał się sam, ale on gaśnie. Twój ogień zgasł, spaliłeś wszystko, by ją ogrzać i teraz oboje marzniecie. Najboleśniejsza prawda? Ona nie odeszła do innego. Ona odeszła do nadziei, że inny istnieje. Obraz kogoś innego okazał się silniejszy niż twoja rzeczywistość. I tak, to boli. Ale dobrze, bo ten ból może cię obudzić. Ból, ten surowy nauczyciel, może ci przypomnieć, kim byłeś, zanim zrezygnowałeś z siebie. Potwór, którego ona szuka, to nie kolega z siłowni, to nie sąsiedzki Kasanowa, to nie współpracownik z lepszym autem, to archetyp, energia, obietnica życia większego niż związek. Ona nie szuka ciebie, szuka życia, intensywności, obecności, ruchu, ognia. A ty jesteś formaliną, zachowujesz, konserwujesz, niczego nie zmieniasz, nie dajesz iskry, nie stajesz się ogniem i właśnie dlatego przegrywasz. Napoleon nie podbijał Europy dla kobiet, ale kobiety go pragnęły, bo widziały, że podbija świat. Energia męska skierowana na zewnątrz to najpotężniejszy afrodyzjak, ambicja, która sięga dalej niż jej ciało, dalej niż jej uznanie.
Ty pragniesz aprobaty, potwierdzenia, ukojenia, a nie zrozumiałeś najważniejszego. Nie można żebrać o poczuciu wartości. Trzeba je sobie zdobyć i to na polach bitwy, które nie mają z nią nic wspólnego. Kiedy ostatni raz zrobiłeś coś tylko dla siebie, coś, co cię przeraziło, coś, co cię przerosło, coś, co cię odbudowało? Potwór żyje na granicy komfortu, nie dla adrenaliny, dla wzrostu, bo wie, że ten, kto nie wzrasta, umiera. Najpierw wewnętrznie, potem w jej oczach, a ty już dawno umarłeś. Chodzisz, oddychasz, pracujesz, ale jesteś pusty, jesteś emocjonalnym zombie. Potwór mógłby umrzeć jutro, ale żyje dziś pełniej, niż ty żyłeś przez całe lata. I to właśnie tę intensywność ona czuje, to ona przyciąga, nie dramat, nie chaos, obecność. I dlatego cię zostawiła, bo ty przestałeś być obecny. A teraz pytanie, z którym cię zostawię. Czy naprawdę chcesz dalej żyć nie swoim życiem? Czy masz w sobie odwagę, by zrzucić skórę baranka? Bo potwór, którego ona pragnie, to nie ktoś nowy, to ty, prawdziwy, dziki, odsłonięty spod warstw lęku, wygody i uległości. Nie udawaj, nie graj, nie manipuluj, wróć do siebie i nie dla niej. Dla tego chłopca, którym kiedyś byłeś, dla tego mężczyzny, którym miałeś się stać, dla życia, które nadal czeka. Jeśli ta historia coś w tobie poruszyła, podziel się nią z kimś, kto też mógł o sobie zapomnieć. Zostaw komentarz, ogień nie zgasł, bo może właśnie od tego wszystko się zacznie.